Góra Hades.
Strzelają do mnie.
Do opon.
O kurwa, ale pizda.
No to że to ja.
No kurwa, nie moja wina, że mi opony rozjeb...
Ale chuj, chyba nie ogarniają. Ty, dobre, dawaj, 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 zjeżdżaj, zjeżdżaj. Kurwa, no jestem pod wrażeniem, Glows, daj na stację metra jakąś.
A by się farfocla językiem normalnie patelniuchę, człowieku taką z rana jak jajecznicę, ona by ci zbiła jaja, człowieku, a ty by się gotowo parówę. Dobra.
Co ty myślisz o tej Nefsi, kurwa?
Ale ja tylko zapytałem, no człowieku, to jest GT Roleplay, kurwa, no ja już nawet luźnego pytanka nie można zadać. A jak pytali luźne pytanka, to jakoś odpowiadałeś, a na to już nie chcesz koledze odpowiedzieć, tak?
Wyjebałbym ją, no.
<laughs>
Kurwa, faceta będziesz tutaj chciał z motocykla zrzucać. Prawa, lewa.
Kurwa.
Ja nie mam kartridży, nie mam kartridży.
Ała!
O, sorki.
To się Przepraszam bardzo. Ła! Ała! A mi wypierdoliła.
Ty tam masz gruby łeb na karku jednak.
No mam, wypożyczalnia aut, hazard, wszystko, eta lootbox. Tylko mamy lipę, że okularnik o nas nagra, że w Los Santos promujemy hazard, ale tego co to... Fu, przepraszam, nie, przepraszam, zapomniałem, kurwa! Przepraszam, nie, zapomniałem, naprawdę zajebałem się.
A to to?
Escobar, kurwa.
Hola!
<laughs>
¿Cómo estás? Chcecie trochę koksu, dzieciaki?
Mam.
<laughs> To wiem.
A skąd wiesz, jak my się nie znamy?
Znamy się, znamy.
Tak, a skąd?
No jak to skąd? Z Polski.
Myślę, że tego car dealera chcemy robić? Nie wiem.
Nie no, kurwa.
Pana, wszystko w porządku?
Tak, tak, o Jezu.
Tutaj pan bez pasów jeszcze.
O, jak to tak pod prąd, proszę pana?
Tu jeszcze nie było pod prąd, spokojnie.
Chciałeś zakręt, kurwa, złamacie z policji.
Tak do mnie nie mów. Się teraz. Pierdol się, gnoju.
Im daje jakiś haracz za to, żeby w ogóle się z tobą spotykał.
A co, a co ja Peter Purker jestem?
tak Nawet nie zaruchasz. Może jakiś nowy telefon, co?
To co, mam do niej podejść i zapytać, czy chce iPhone'a?
No może wtedy by była w ogóle tą zainteresowana, bo obecnie to chyba jest chuj.
No przecież ja jestem taki przystojny, no. To ja nie wiem, o co chodzi.
Przystojny?
No przystojny w chuj właśnie.
No teraz to szczególnie, jak nie masz jaja.
Niestety przesiadka się nie udała.
Oni się zachowują, człowieku, jakby żyli 500 lat wstecz, człowieku.
No nie, wczoraj na streamie stary ktoś napisał, że ta ekipa tych hard roleplayowców to są stary takie mamony polskiego roleplayu.
No są, no.
Coś im zrobisz, stary, ghosterzy.
No.
Coś się wyjebie na serwerze, chujowy serwer, nie grają i zmieniają serwer. Że jak nie, no to Juzo chyba napisał, to jest kurwa bardzo trafne spostrzeżenie, to są mamony, w sensie ja lubię mamona, ale...
Drugi raz. O nie.
Możliwy daszek? Będzie dach. Tak jest, mamy dach.
No nie wierzę! Nie ma szans.
Wychodzisz z pojazdu.
No wychodzę, już, wychodzę. O.
No i gdzie próbujesz łapać? Gdzie próbujesz łapać? No o.
Ale to zjeba.
No.
O, już, daj wstać, czekaj, bo się...
Krótki kupuje z Piterkiem autko na pół.
To nie dość, że ty nie chcesz mu dać pieniędzy, to jeszcze furę chcesz mu podpierdolić.
Nie, to Kicia.
no Nie, Denis, no
To Kiciuś kupuje z Peterkiem. Ja kupuję z Faciusiem.
Ale to Peterek chciał sobie kupić suwo, a nie ty.
Ale ja mam Peterka, rozumiesz?
Co?
W piździe mam, kupuję sobie sam.
Halo, halo, z tej strony Denis, witam serdecznie. Komendant stołeczny NXT.
Tak.
Słyszy mnie pan?
no, Słyszę.
Mówi, że słyszy. Mówi, że słyszy, no mów. Słyszy mnie ten gość? Tak, słyszę, no.
No.
Wnoszę o opuszczenie mojego klienta, ponieważ jest niewinny, tak? Proszę go wypuścić.
Jest niewinny.
Na moje polecenie.
A
Dobrze. I na moją odpowiedzialność. Dobrze, w takim razie dziękuję. Już mnie właśnie wypuszcza, dziękuję bardzo. No, nie ma problemu, cześć. Na buźka, pa.
No ale no...
No ale dobra, no ale to...
tak jestem przekonana na 99% i żeby mnie ktoś przekonał, żeby było 100% i żebym poszła. Po tylu latach.
Zgadzam się w 100%, tak szczerze.
No to dobrze.
Geralt?
Co? No.
Ile trwa średnia długość twojego stosunku?
Ale także... Od wejścia i do wyjścia, tak?
No.
Nie wiem.
Z 10 minut?
Kurwa, co? Tak szczerze. To co ty ruchasz? 100-kilową bestię jakoś, czy jak?
Za co, Jusku? Mówię, wielki gicie, nie będę ich przepraszał.
Nie ma za co.
Kurwa, nie ma za co przepraszam. No
Nie ma za co to... Wisła Sharks! Wisła Sharks! Wisła Sharks! Ła! Co za frajer się ze sprzętem! Bez honoru!
Pierdolę.
Spierdalamy, spierdalamy stąd! Spierdalamy stąd!
Ja pierdolę. Jest taki jebany, że to jest głowa mała, kur...
Co za frajerzy, ty, z maczetami latają. Co za ze sprzętem, ty. Bez honoru, zero honoru.
Ja mam plan na niego, pa.
Żeby nie wpaść na to. Zaatakował, padłem w dół.
Tak jest! <laughs> Jaki zrobiony, k***. Jak lamusik! Jak lamusik porobiony!
No to trzymaj się, trzymaj się, Lamba. A ty, Bary... A możesz też kogoś pozdrowić?
Nie, nie, nie. Dziękuję bardzo.
Na co wydasz te pieniądze? Jakby załóżmy, że to sprzedajesz, już masz pieniądze, na co to wydasz?
No, nie wiem, pewnie się będę trzymać.
<laughs> Motel, mefedron, masturbacja, kurwa.
MMM, motel, mefedron, masturbacja. Pamiętaj. Znaczy nie, wróć, kur... Nie, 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 nie.
Jaki mefedron?
Zapamiętałem.
MMM, dobra, dawaj się na gierkę.
Ziomleczko. Chyba jeszcze jedną paletę.
No.
Ptasiego mleczka.
Czekajcie, czekajcie,
Jestem taki gruby.
Dobra, to czekamy. Będzie pik.
Ha?
Razem z Mają.
Nie, opłatki są niezdrowe.
Jak to? A to co ty jesz? Przecież ty jesz niezdrowo.
Nie no, ja jem zdrowo w chuj. Idź sobie do Baken, na food hallach to jest, kurwa. I tam,
A, to ja polecam ci bułka przez bibułkę.
<laughs> I tam już naprawdę geje chodzą.
A do Baken to kurwa nie, to czekasz kolejej przez 2 godziny, żeby sobie wpierdolić omlecika za $90.
Ale o czym ty jak ja biorę talerze kopenhaski za 32 i dodatkowe jajka i a kawy tam się nie pije, bo to jakiś gówno przelew kurwa dają.
Pije maczy.
Zamknij Tam jest dobre w ale...
Najważniejsze, żeby u tej Sandry maczy nie pić.
Ale obsługę tam masz taką, co twoje, taka jak ty. Tam każdy chłop jest taki jak ty, no.
No ja wiem, że jest, ja wiem, ale dlatego to nie dla mnie miejsce. Ja muszę iść do jakiegoś baru, gdzie będzie zarośnięty heterochłopiec i wiesz.
Podrywaj mnie, kurwa. To jest... Bo ja bym... No tak, jesteśmy ziomkami już, no wiesz, tam... Wiesz, no stary...
My do przecinki, nie? Tylko ja i on jeszcze musimy się
Wiesz, no stary, ile może, wiesz, no... Ja go nie będę codziennie liściował.
Wiesz, a on też ma kostki zdarte od tego, jak się tłukliśmy, więc wiesz, no nie ma sensu, żebyśmy się cały czas bili, no.
Pokazać ci sztuczkę?
No?
Ty... Szlam, no, szlamę mówili na tą, na Hermionę. Hermionę? Jak oglądałeś Harry'ego?
Jak byłem mały, teraz mi stanął do Hermiony Granger. A też tak miałeś na przykład, że oglądałeś Scooby-Doo i była...
Nie Velma, tylko Daphne, nie, czekaj, Daphne, to była taka suka.
Człowieku, ja miałem takie sny, że da mi normalnie w kilka w komputerze chodzi po grzybie. I się podniecony budziłem. Ja pierdolę, takie coś mówić w ogóle.
Nie, żaden wstyd.
tak
A to do mnie
<laughs> No tak.
Ty to masz blacklistę, wypierdalaj.
Zamówić.
Wypierdalaj. Wypierdalaj,
Nie bij, ej, co ty go bijesz? Zaraz stanę, no nie bij go!
Wypierdalaj.
Ale co wypierdalaj?
Ty baba maczetę. Ja pierdolę, ale dym.
Zaraz tu wracam, kurwy jebane.
Cholera, to tak zawsze? Ja mam tu z dziećmi przyjść?
Ej, patrz, patrz jak wybiegli.
Idźcie też do rybeczki. Idźcie do mojego syna. Pozdrawiam swojego syna. Synu, weź się w kupę, całowałeś dziewczę w dupę. No, także miłego dnia, rybcia. Mua.